Witam kochanych widzów w kolejnym odcinku z Broken Ranks. Udało się zdobyć 75. poziom. Jak widzicie, to są obecnie statystyki już w nowym ekwipunku. No już Wam pokazuję zresztą. Obecnie jestem ubrany, można powiedzieć, pod statystyki. Tak, dokładnie. No i pokażmy najpierw ekwipunek pod statystyki. 295 zręczności, 2600 życia. I tutaj tak, łeb z tygrysa. Na razie nic z nim nie jest zrobione więcej. To już znacie. Zadry plus 6. Tutaj dwa kamyczki. Jeden już nawet wyekspiony, bo udało mi się tam ulepszeniami go podbić. Dwa Morimy na 70 poziom. Też ich nie ulepszam ze względu na to, że trochę to bez sensu. Tarcze znacie, pozostała bez zmian, tylko wymieniłem kamyk, aby był podkryta. Tutaj wirweny plus 6, bez kamyczków na razie. Otwieracz plus 7, no i dałem Bidriff na modyfikację oraz Bidriff na kryta, który swoją drogą poleciał mi ze smoków, które farmię, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku. Obdartusy na razie nieruszone. No i pojawił się Centrion. Centrion ze względu na resy, na wiedzę. Ta wiedza tak naprawdę dała mi 1 PA więcej, więc nie do końca było to worth. No ale jak już kupiłem, naprawiłem, to po co to zmieniać? Ulepszy się w HP i nikt nie będzie zwracał uwagi. Tutaj Hartarum, również jeszcze nieruszony. No i w Debie chyba się nic nie zmieniło poza kamykami, o ile się nie mylę. No a teraz zmienię ekwipunek pod resy, czyli tak jak myślę iść na losy. Tu jeszcze nie jest wszystko gotowe, brakuje wielu orbów, jeszcze kilku kamyków i najważniejsze doświadczenia na tych kamykach brakuje, ale to zamierzam wbić na HH, które się zbliża, nadchodzi i z którego będę starał nagrywać dużo materiałów dla Was. No ale nie przedłużając, wracam do zmiany ekwipunku. I w tym momencie 80% na zimno, na uroki 62, ale nad tym jeszcze popracuję. Jakiś kamyczek wrzucę. Życia 3160.
Może troszeczkę mało kondycji, delikatnie mało, ale to wszystko również jest do poprawy. Jeden itemek ulepszyć plus 5 w kondycję i będzie wszystko dobrze. 206 z ręki, no i ta wiedza, ale myślę, że ta wiedza też pomoże bronić się przed urokami na losach. No i tak wstępnie postać wygląda. Myślę, że coś tam, coś tam uda się wystać. Zresztą jak wyekspię kamyki, myślę, że będzie trochę lepiej. Jeszcze kilka ulepszeń mnie tutaj czeka, mianowicie ten Centrion. Myślę, żeby te spodnie troszeczkę podbić, chociaż plus 3 w życie, bądź je właśnie dam w kondycję. No i wiadomo, kamyki, kamyki i orby. Co do zwierzaka, 54 poziom i 41%. Na Iwrze strasznie dużo expa dostaję, więc po tym jak zakończę challenge ze smokami, pofarmię sobie Iwra, aby on trochę nadgonił mój poziom. Co do osiągnięć, tak to wygląda, już Wam pokazuję, ile mam smoków zrobionych. 75. Jak zaczynałem challenge, było ich 25, jak się nie mylę, albo 15. Tu Wam pokażę, zapisuję sobie na bieżąco drop, ponieważ to, co mi dropnie, sprzedaję, żeby na bieżąco móc modyfikować i inwestować pieniądze w ekwipunek. Co do dropu, zdążył polecieć mi karat, brązowa jedna gwiazdka z orbem na dodatkowe doświadczenie. Tutaj Bidriff Band, który zresztą jest tutaj. Zaoszczędziłem trochę kasy, a mam fajny kamień, uważam. Już Wam pokazuję dalej. No i jakieś subdrify. Tutaj ten R, aczkolwiek on był warty już tylko około 700k w momencie, kiedy go sprzedawałem, ponieważ to już był dzień po <clears throat> jego wejściu i ta cena sporo spadła, bo na początku był warty około 3 baniek. Tak to wygląda. Ja lecę farmić smoki i przygotowywać się na event, który zaczyna się już 3 maja. Tak jak mówię, postaram się nagrać z tego jakiś content, żeby wyrzucać Wam do odcinka za każdym razem i wykorzystać te bonusy, które administracja nam przygotowała jako graczom. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to by było wszystko. Zostawiam Wam jeszcze klip, w którym ubijam Easy Smoka, żebyście mogli zobaczyć sobie mój damage i moje procenty oraz jak robię Ivravula. O dziwo tylko z jedną śmiercią, więc całkiem w porządku. Zatem zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia poprzednich odcinków. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, życzę dużo dropów i samych trafień na niskim procencie w Broken Ranks. Trzymajcie się jeszcze raz i na razie cześć.
I'm all kinds of bad when I drop on the beat, drop on the beat, drop on the beat. Taking down my hair, got your eyes on me. Drop on me, drop on me, drop. I'm all kinds of bad when I drop on the beat, drop on the beat, drop on the beat. Taking down my hair, got your eyes on me. Drop on me, drop on me. Want it?